Mężczyzna wyszedł na ulicę i złapał taksówkę, która akurat przejeżdżała. Wsiadł do pojazdu, a kierowca powiedział.
Doskonały timing. Jesteś dokładnie jak Janusz Nowak.
Zaskoczony pasażer pyta.
Kto taki?
Janusz Nowak. To gość, który zawsze wszystko robił dobrze.
Nad każdym wiszą jakieś chmury.
Nie nad Januszem. Był fantastycznym sportowcem. Mógłby wygrać wielkiego szlema w tenisie. Grał na poziomie zawodowym w golfa. Śpiewał jak baryton operowy, tańczył jak gwiazda Broadwayu, a jak grał na pianinie, to po prostu trzeba było to usłyszeć. To niesamowity facet.
Brzmi jak ktoś naprawdę wyjątkowy.
To jeszcze nie wszystko. Miał pamięć jak komputer. Pamiętał urodziny wszystkich. Znał się na winach, wiedział, jakie dania zamówić i jakim widelcem je zjeść. Potrafił naprawić wszystko, nie tak jak ja. Ja zmieniam bezpiecznik, a cała ulica traci prąd. Ale Janusz Nowak potrafił zawsze wszystko zrobić dobrze, za każdym razem.
Wow, co za facet.
Zawsze znał najszybszą trasę, żeby ominąć korki. Nie tak jak ja, zawsze w nich utknę. Ale Janusz nigdy nie popełnił błędu i wiedział, jak traktować kobietę i sprawić, żeby czuła się dobrze. Nigdy nie sprzeciwiał się nawet wtedy, gdy była w błędzie, a jego ubrania zawsze były nienagannie czyste. Buty lśniące jak lustro. Był doskonałym człowiekiem. Nikt nie mógł się równać z Januszem Nowakiem.
Jak go poznałeś?
Nigdy tak naprawdę nie poznałem Janusza. On zmarł, a ja poślubiłem jego żonę.